Psst, psst, chodź, coś Ci powiem. Nie lubisz płacić podatków? Mam pełno używanych aut dostawczych, które odliczy 100% już w pierwszym roku. Zapraszam na prezentację, obejrzyj je ze mną. Ducato 2008 rok, 285 tysięcy kilometrów przejechane. Lakierniczo nie jest może idealny, ale za to mechanicznie w 100% sprawny. Cena 17 900. Następnie Doblo Maxi, wersja długa 2.07 po podłodze, 2018 rok, cena 28 900, 312 tysięcy kilometrów przebiegu. Citroen Berlingo, wersja krótka, 2022 rok, 84 tysiące kilometrów przebiegu, 48 900. Ukochana przez Polaków Toyota ProAce, również wersja długa, czyli również ponad 2 metry paki, 23 rocznik, 61 900, 40 tysięcy kilometrów przejechane. Wchodzimy już do większej ligi. Volkswagen Crafter, 21 rok, 300 tysięcy kilometrów przejechane, 67 900 netto, ponad 4 metry paki. Następnie Opel Movano, rejestracja 2023, 40 tysięcy kilometrów, cena 78 900 netto z jednostką 2.2, 140 koni, 360 paka, jest to wersja L3 i Mercedes Sprinter, czyli najbardziej luksusowy samochód dostawczy, 20 rocznik, 72 tysiące kilometrów, 330 paka, cena 95 tysięcy. Każdy z tych samochodów można kupić w formie leasingu, pomogę z formalnościami, wytłumaczę to i również przygotujemy ofertę dla nowych firm. Także zapraszam do nas, do GP NYSA, gdzie kupisz sprawdzone auto używane, które jeszcze w tym roku odliczysz sobie w koszty działalności.